Witam wszystkich bardzo serdecznie. Aquascaping TV. Zapraszam na kolejny odcinek. Za oknem i w kalendarzu jest koniec lipca 2025, więc dużymi krokami zbliża się nowy sezon konkursowy i niedługo trzeba będzie rozebrać to akwarium konkursowe i stworzyć całkowicie nową aranżację, a tym samym całkowicie nowe akwarium na konkurs 2026. Do tego potrzebne są mi niezbędne produkty i dzisiaj właśnie będzie odpakunek właśnie tej paczuszki od firmy Arka Biotechnology, w której powinny się, <laughs> mam nadzieję, że powinny się znaleźć wszystkie produkty, które właśnie u nich sobie zamówiłem, a które mi głównie posłużą do utrzymania biologii w tym akwarium i stworzenia aranżacji. Ale co dokładnie w tym pudełeczku się znajduje, zobaczycie za chwilę. Na początek, zanim zajmiemy się tą paczuszką, krótkie przypomnienie tego, czym ta firma się zajmuje, bo wielu z Was może po prostu nie wiedzieć, z kim albo z czym raczej powinna się kojarzyć firma Arka Biotechnology. Słuchajcie, to niemiecka firma, która od lat dostarcza dla akwarystów najlepszej jakości, szczególnie preparaty bakteryjne. Ich sztandarowym produktem jest Special Blend, który śmierdzi jak gnojówka i który robi chyba najlepszą robotę, jakąkolwiek widziałem w akwarium. Po użyciu tych bakterii start nowego zbiornika naprawdę znacznie skraca się, dlatego często używam właśnie tych produktów i właśnie tu powinien się między innymi znajdować ten produkt, czyli Special Blend firmy Arka. Dobrze, nie przedłużając, jest nożyk. Zaczniemy tutaj rozpakunek. Ja tutaj troszkę postaram się zmienić chyba ujęcie, żebyście mogli dokładnie zobaczyć, co tutaj jest w środku.
Jak widać, całe pudełko jest już rozpakowane i możecie tutaj podziwiać, co było w środku. Osobiście powiem Wam, że najbardziej jestem ciekaw tego produktu, czyli jeszcze raz, mam to pierwszy raz, MICROBE-LIFT Aqua Fix Poly Glue, czyli to jest taki klej, którym można w formie chyba sprayu, bodajże oglądałem chyba u Zenka to, tylko jakby tak powiedział mi, że to jest, ale nie pokazał chyba, z tego co pamiętam, nie pokazał, jak to działa. Dzisiaj ja Wam też nie pokażę tego, jak to działa, ale jak już będę montował całą aranżację, no to oczywiście pokażę Wam, jak to działa. Co do reszty tych produktów, to praktycznie wszystko już używałem w moich zbiornikach, czyli tutaj Special Blend. Według mnie najlepsze bakterie dostępne na rynku. Zresztą Damian też często o tym wspominał, że większość akwarystów profesjonalnych właśnie używa tych bakterii, dlatego że są naprawdę świetne. Naprawdę śmierdzą jak gnojówka. Ostatnio na live'ie opowiadaliśmy taką anegdotę, a w zasadzie chyba ktoś napisał w komentarzach, że zamówił <laughs> właśnie Special Blend i gdzieś tam Paczka się uszkodziła i przyjechała jakaś służba do Żabki, bo śmierdziało na całą Żabkę i nie wiedzieli, co to jest. Odebrał tą paczkę, patrzy, uszkodzone, patrzy stąd, to wolał nic nie mówić, że to od niego i nawet chyba, nie wiem, zgłosił czy nie zgłosił uszkodzenia tej paczki. Tak czy siak zaś smrodziło po prostu cały pokój. U mnie jest tyle dobrze, że zamknę sobie ten mój fish room i moja żona nie musi wąchać zapachu gnojówy, ale już jak byłem w Niemczech jeszcze, no to często tak <laughs> przychodziła i nie mówiłem oczywiście jej, dlaczego tak się dzieje, dlatego przychodziła i mówi: Sławek, weź zamknij okno, bo coś gnojówką śmierdzi, chyba rozwożą gnojówkę na polu. A więc śmieszna rzecz, ale nieśmieszna rzecz, którą teraz powiem, jest taka, że po prostu naprawdę co śmierdzi, w tym przypadku to działa. Bo to są naprawdę kultury bakterii. Ten preparat na glony też używałem swojego czasu i też się sprawdza. Oczywiście nie na wszystkie rodzaje glonów. Tutaj są wyszczególnione, jakie glony. Jeżeli chcecie specjalny film o tym, no to mogę oczywiście zrobić, ale jak chcecie po prostu. Nie na wszystkie glony to działa, ale na glony działa. Często używałem tego preparatu z dodatkiem czosnku dla wszystkich takich problematycznych ryb, które są bardzo takie narażone na różne jakieś wiciowce, nicienie. Według mnie no to taka profilaktyka i poprawia po prostu komfort życia ryb. Daje się to, jakby polewa się to pokarm, a może być to pokarm mrożony, już odmrożony oczywiście przed podaniem. Kilka kropli się tym polewa, wymiesza, wrzuca się do akwarium, żeby rybki zszamały, albo można po prostu to pokarm jakiś płatkowy albo w granulacie tym pokropić. To jest kolejna nowość, kolejna w zasadzie druga nowość, której jeszcze nie używałem. Bactoshock, shot, <laughs> oczywiście szok. Bactoshot, wysoce aktywne kultury bakterii. To są bakterie, które można dać zarówno do akwarium słodkowodnego, jak i do akwarium morskiego. Ostatnia rzecz, którą często używałem, którą tym właśnie klejem zrobiłem tu wszystkie te akwaria, które tutaj widzicie, <laughs> które no nie widzicie, ale widzieliście w moim pokoju.
I to jest klej dedykowany specjalnie do klejenia roślin. Mają jeszcze taki podobny klej do klejenia aranżacji. Tam oczywiście można tym klejem kleić sobie kamienie do kamieni, kamienie do korzeni, korzenie do korzeni. A ja osobiście jakby nie muszę przepłacać i jeżeli ktoś chciałby sobie kupić, to jak najbardziej, ale po prostu taki zwykły super glue też załatwia sprawę. A w tym przypadku, bo będę jakieś takie, planuję takie duże aranżacje, dość masywne kleić i w tym przypadku właśnie to mi posłuży za ten klej, który wspominałem wcześniej, czyli do klejenia aranżacji. Oczywiście wszystko, nowa powstała aranżacja będzie pokazana, wszystko pokażę na moim kanale. Niedługo po ogłoszeniu wyników International Aquatic Plant Layout Contest 2025, w których <laughs> kompletnie nie mam żadnych szans oczywiście, no ale zasady zasadami. Umawialiśmy się, że po prostu przed ogłoszeniem wyników nie będzie pokazywane to akwarium, więc z zakładania tego akwarium, które jest u Was na ekranie po lewej stronie, a którego nie widać, jeszcze będzie oczywiście film, pokażę Wam, jak to akwarium powstawało, pokażę, jak się rozwijało, jakie były z nim problemy i tak dalej, i tak dalej. Tak jak w przypadku wszystkich innych zbiorników, które mogliście zobaczyć start w tym pokoju akwarystycznym. Dzisiaj to tyle. Zapraszam na kolejny odcinek. Jeżeli kiedyś coś z tych produktów będę używał w moim akwarium, no to oczywiście jeszcze kilka słów na ten temat Wam dopowiem. Pozdrawiam, miłego urlopu. Ja niedługo zawijam się też na urlop, więc zobaczymy. Na pewno live'ów nie będzie. Nie wiem, czy mi się uda po prostu też filmy zrobić do przodu, ale postaram się dla wszystkich moich wspierających, których teraz pozdrawiam. Jeżeli ktoś z Was by chciał dołączyć do tego zacnego grona, bardzo będzie mi miło. W ten sposób wspieracie rozwój tego kanału. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że za tydzień. Cześć!